Dzień dobry kochani, witajcie cieplutko i zapraszam Was tak szybciutko na haul z Rossmanna. A dlaczego? Tak naprawdę miał być dzisiaj haul z AliExpress. Ale promocja trwa tylko do jutra. Dzisiaj jest 29 piątek, a jutro jest już sobota i promocja w Rossmannie właśnie się kończy jutro. Dlatego fajnie byłoby Wam pokazać jeszcze te rzeczy moje łupy, które ja upolowałam jeszcze podczas trwania tej promocji, bo może ktoś by chciał sobie coś takiego, co ja mam kupić, więc mam tutaj przygotowaną torbę z Rossmanna i zabieram się do pokazywania, a Wam życzę miłego oglądania. Zobaczcie, torba nie jest tak wielka jak kiedyś moje haule z Rossmanna. Pamiętacie moje haule z Rossmanna? Co były ogromne i ja pokazywałam i pokazywałam. Po prostu ja nie wiem, tak szalałam z tymi zakupami, jakbym nigdy kosmetyków nie miała, ale po prostu było to spowodowane, że za dużo się naoglądałam dziewczyn. Teraz już nie oglądam. Jak chcę coś kupić, to przemyślam, czy na pewno to potrzebuję, czy nie. Jeśli chcę coś przetestować, to również nie biorę pierwszego, lepszego albo wszystkiego po kolei, o, bo to jest nowość i wszyscy zachwalają, bo ja już się tyle razy nacięłam, że nie. No i co? Pokazuję Wam. Pierwszą rzeczą jest to paletka, nowość, tak, zdecydowałam się na taką nowość, paletka Crazy z Lovely, która ma w sobie piękne neony. Już Wam otwieram. Jestem ciekawa sama, bardzo jestem ciekawa tych neonów, ale mamy tutaj też jakieś połyskujące cienie. Neony prezentują się w taki sposób, zobaczcie, no piękne. Mamy tutaj 16 niesamowitych, matowych i foliowych cieni do powiek, tak tutaj nam z tyłu producent pisze. Jestem bardzo ciekawa. Kolory naprawdę takie zachęcające i specjalne takie opakowanie, zobaczcie, takie, które się rzuca od razu w oczy. Gdyby to było brązowe, to myślę, że nawet może by nikt nie zwrócił uwagi, ale przez to opakowanie neonowe po prostu sama paleta krzyczy weź mnie, weź mnie. Co prawda wykonana jest z takiego zwykłego plastiku taniego i jakby to spadło, to wydaje mi się, że to od razu by się popsuło. Ale miejmy nadzieję, że się nie popsuje tak szybko. Kolory pięknie wyglądają w opakowaniu, a jak będą wyglądać na oczach, tego nie wiem, nie mam pojęcia. I kolejną i ostatnią moją paletką z Lovely również jest to paletka w kolorystyce różowej, w kartonowym pudełeczku. Nie wiem dlaczego, ale jakoś bardziej wolę w kartonowych tych pudełeczkach niż w takich zwykłych plastikowych. Wydaje mi się, jakby ta paletka była droższa niż ta taka plastikowa, no ale i tutaj mamy kolorystykę typowo taką wpadającą w róże i mamy tutaj 9 kolorów, ale również i jakieś takie właśnie połyskujące kolory. Wydaje mi się, że jeszcze była do wyboru paletka w tonacji pomarańczowej. No ja wybrałam różową, różowo tak fioletową. Ciekawa jestem, czy Wy już miałyście, mieliście, czy może wykupiłyście dwa dwie te paletki. Ja zdecydowałam się na tą, bo takich kolorów pomarańczowych, brązach mam, więc coś takiego z różem bym chciała. No i zobaczcie, to jest tylko tyle, jeśli chodzi o paletki. No i tutaj mam teraz coś do ust. Pamiętacie, w ostatnim haulu z Rossmanna, kiedy to było rok temu, mówiłam, że jak będzie następna promocja, to się zaopatrzę w kolejne. A co mam na ustach? H2O z Lovely i ja mam o numerku 4. Oczywiście kupiłam sobie kolejną czwóreczkę, to jest właśnie ta, i dokupiłam sobie piątkę H2O, bardzo fajne pomadko, błyszczyki, bo one nie są matowe, one są po prostu w formie błyszczyka, mają w sobie takie malutkie drobinki świecące, ale bardzo fajnie one się noszą i nie sklejają tak nam ust, bo czasami te takie błyszczyki tak po prostu tak mam, tak nam się skleja, to tak i w ogóle takie na ustach, a one są, uczucie mają takie niektóre, no tak niezachęcająco do ich użytkowania, a te są leciutkie i właśnie tak nie sklejają, dlatego dobrałam sobie jedną tą samą i jedną innego kolorku i dodam tylko, że mają bardzo duże takie aplikatory, podobne do korektora właśnie też z Lovely Liquid Camouflage, który ja sobie wzięłam o numerku 01 Soft. Jest to chyba najjaśniejszy, nie wiem, czy był jeszcze jaśniejszy. Na początku ja go kupiłam, taka byłam, ale on naprawdę fajnie, fajnie kryje, dlatego wzięłam kolejny, bo mój to już jest dawno, dawno, dawno temu w koszu. Więc mam następnego jego braciszka, też ma bardzo duży aplikator, to jest taki duży, duży aplikator, ale to nie szkodzi, bo dzięki temu dwie kropeczki i już tutaj nam starcza. Następną rzeczą, którą ja tutaj wybrałam, jest to również Lovely i mamy tutaj rozświetlacz, który ma w sobie tak jakby złote drobinki, a udało mi się nawet otworzyć. Złote tutaj drobinki, ja już go dotykałam, ale otworzę, dotknę go jeszcze raz. Jego jak się dotyka, to mamy taką pudrowość, czuć taki pudrowy, taki właśnie pudrowy, pudrowe coś, o. Nie jest on jakoś tak bardzo, bardzo tutaj, zobaczcie, widoczny. Może na mokro lepiej wygląda, albo po prostu z podkładem będzie lepiej, czy na buzi lepiej będzie po prostu wyglądał. Jest taki dość delikatny i on, ja bym powiedziała, że on bardziej wpada takie różowo-złote tony. Więc no jestem jego ciekawa. A nazywa się Golden Goods, coś takiego. O, tutaj światło się odbija. I następną nowością jest to Puder z Wibo w takiej malutkiej, kwadratowym pudełeczku. Mamy tutaj 5,5 gram i jest to lekki puder pod oczy z kolagenem. On jest właśnie typowo przeznaczony do okolicy no, oczu. Kolejną rzeczą jest to podkład z Max Factora Radiant Lift 55 Golden Natural. Ja już go mam i ciekawostka, o dziwo, w Rossmannie wychodził taniej niż na drogeriach internetowych gdzie indziej. Dlatego ja go kupiłam, bo myślałam, że nie będę kupować, bo tak naprawdę w tych Rossmannach to wcale on na tych promocjach się nie opłaca i jest o wiele taniej kupić w jakiejś drogerii internetowej, ale tym razem po prostu jego cena była tańsza niż w drogerii. Co prawda jego zapach jakoś mi nie bardzo podpasowuje. Czasami, czasami. On jest jakiś dziwny. Czasami pachnie nie za ładnie, ale krycie ma w porządku. No i SPF 30, co wiecie dlaczego. Tak naprawdę dzisiaj byłam jeszcze w Rossmannie i chciałam kupić sobie teraz jakiś jest podkład z Bielenda w tubce z taką truskaweczką, ale niestety były same, ale same testery, nic innego nie było, żadnego. No dlatego zdecydowałam się na firmę Lirene. Co prawda kiedyś miałam parę kosmetyków od nich, podkładów i słabe były, ale stwierdziłam, że dam jeszcze jedną szansę. Tutaj mamy z takim różowym maznięciem, był jeszcze z niebieskim, ten niebieski chyba był nawilżający, ale wzięłam sobie z różowym, ponieważ jest to podkład kryjący, kamufluje niedoskonałości, ciepły beż o numerku 24, witamina E i jego krycie to 12 godzin. Jestem go bardzo, bardzo ciekawa. I zobaczcie moje paznokcie, one wyglądają troszeczkę tak inaczej, przezroczyste, bo jestem w trakcie robienia hybryd. Przedłużyłam, nałożyłam sobie żel i teraz będzie lakier, więc taka tutaj dodatek. No i co? Przechodzimy do końca powoli. Kupiłam sobie kolejny tusz z Mrs. Sporty Studio Lash 3D Volume Mascara. Na razie rzęs nie noszę, więc trzeba się ratować tuszami. Nie będę go teraz otwierać, bo mam na wykończeniu dwa inne tusze, a nie chcę, by ten sobie tak podsychał. Skoro jesteśmy przy oczach, rzęsach, kupiłam sobie eyeliner w takiej stożkowatym opakowanku z Wibo Deep Black, który o właśnie tutaj tak wygląda. Nie chcę się tu wyostrzyć w buteleczce. Coś takiego będziemy testować. Tak samo jak wzięłam sobie w pisaku z Mrs. Sporty Crazy, Crazy Look.
W mazaku, wszystko zabezpieczone w folijce. I ostatnią rzeczą jest to z Wibo Eyebrow Pencil. Jest to kredka do brwi z spiralką, czyli taka dwa w jednym, nie muszę szukać wtedy sobie tych spiralek, bo w tych kubku z pędzlami, no to one zawsze się gubią, gdzieś tam trzeba szperać, a tak to maluję, wyczesuję, maluję, wyczesuję i tak dalej, sprawnie, szybko to idzie. No i zobaczcie, to są wszystkie moje zakupy. Pamiętacie moje haule? Nie wiem, czy już się powtarzam, z kilku lat z Rossmanna, przecież to było istne szaleństwo. Po prostu ja już się za dużo naglądałam dziewczyn, no i wpadłam w szał, a potem portfel o kilka dobrych stówek. Właśnie, tym razem skromnie. Ciekawa jestem, jak wasze zakupy, czy zaszalałyście, ile tego kupiłyście, czy jakieś nowości, czy już może sprawdzałyście nowości i czekam na wasze opinie tak na dole i oraz jestem ciekawa, czy chcecie może test, taki makijaż zbiorczy z tego wszystkiego. No może tego Max Factora nie będę używać, bo ja już go używałam i chyba już znacie moją opinię, ale tego z Lirene. Więc jeśli chcecie taki test zbiorczy albo makijaż, to piszcie koniecznie na dole. I jak widzicie, ja postawiłam na marki te takie typu Lovely, Wibo i Missy Sporty. Najbardziej to się opłacało. No i dziwna sprawa, że szafa Max Factor podkład był tańszy niż w drogeriach internetowych. To mnie bardzo zadziwiło, ale tak to wygląda. I co? Mam nadzieję, że zwięźle, ścisło i na temat. Żegnam się z Wami. Miał być dzisiaj haul z AliExpress, tak ja wiem, ale no właśnie, że ta promocja już się kończy, dlatego postanowiłam troszeczkę opóźnić haul, a wstawić haul z Rossmanna, czyli same haule, same haule i z Pepco, i z Kik, i z AliExpress będzie, i z Rossmanna. Jeszcze brakuje do tego food haul. Ale cicho, cicho, dzisiaj byłam na zakupach, ale nie nagrałam food haulu, bo stwierdziłam, że byłoby tego za dużo. Same haule, same haule, no. Właśnie. Gorące buziaczki, żegnam się z Wami. Idę robić moje hybrydki. Do zobaczenia już w haulu z AliExpress. Pum, pum, pa, pa.